Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella i witam was w kolejnym odcineczku.
Siemanko.
I słuchajcie, jeżeli filmik dzisiejszy wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, dobijamy 1 900 000 widzów i wpadajcie do Empików oraz na vitoshop.pl po nowy numer gazetki VitoTeam, znaczy się ten pierwszy, ale z drugiego sezonu, także wpadajcie i sprawdzajcie, a my słuchajcie, lecimy z dzisiejszym odcineczkiem. Jak widzicie, jesteśmy w naszym domu, dawno nas tutaj nie było już, Bella. Bardzo dawno, ale jest przynajmniej czysto.
No to co? Tak.
Tak, dobra, słuchajcie i Bella, dzisiaj ja mam taką misję, że pójdziemy do fabryki diamentów i będziemy patrzyli, jak się robią diamenty.
I co? I co potem?
No i nic, potem zobaczymy taka...
I będę miała naszyjnik diamentowy? Co?
Jak będziesz grzeczna, to się zastanowię.
No to sama sobie zrobię jak coś.
A no dobra, to zrobisz sobie sama, a ja zrobię sobie, nie wiem co, bransoletkę.
To dawaj. Ty nie możesz mieć nic. Nie, ty nie będziesz nosił bransoletki.
Ja zrobię sobie bransoletkę. <laughs> Dobra, okej, dawaj Bella, lecimy. Tutaj motorki już na nas czekają, także wsiadamy, słuchajcie.
O! A zatankowany jest?
O, dobra, jest zatankowane wszystko, dobra, i jedziemy, słuchajcie.
Ej, na full!
Dawaj Bella, jedź za mną, bo ty nie wiesz, gdzie tam trafić oczywiście.
No jadę. Nie wiem gdzie.
A ja wiem, dobra, jedziemy, słuchajcie.
Jakbym wiedziała, to już dawno bym miała ten naszyjnik, Vito.
<laughs> No to ja wiem właśnie. Prosto, prosto, źle pojechaliśmy. W lewo!
No wiesz ty co?
Dobra, jedziemy po chodniku.
A gadasz na mnie, że ja niby nie wiem, co jest grane?
Dobra, jedźmy tutaj, o nie. O nie, o nie, gdzieś się zgubiłem.
Hmm? I co? Gdzie ty tutaj w las jakiś wyjechałeś, co?
Aaa! Tutaj, dobra, okej.
Oj, Vito, Vito, ty się nie nadajesz.
Tu, dobra, nie wiem gdzie. To jest gdzieś, nie wiem gdzie to jest, <laughs> ale gdzieś tutaj musimy zjechać, dobra.
Na dół to?
Tak, tu na dół i w lewo!
Tunelem? W lewo?
Tak, w lewo, dawaj za mną.
Ja nie wiem, jak ty ogarniasz w ogóle to całe miasto.
Dobra, zaraz może dotrzemy do tej fabryki. O, już ją widzę tutaj.
Ja nadal go nie znam.
O nie, czekaj, czekaj, nie tu, żartowałem, to nie tu.
To. Vito, bo zaraz mi się skończy paliwo.
Gdzie jest ta droga? Nie, nie skończy się, dobra, tu w prawo.
Prawo!
Tak, o i dobra, i tu w prawo, o, już jesteśmy na miejscu, zobaczcie.
Dobra! O ja cię!
Trafiłem, dawno mnie tu nie było, ale trafiliśmy, słuchajcie. Tutaj jest ta poprzednia fabryka, ale tu jest fabryka diamentów, słuchajcie. O, już tutaj jesteśmy, tak jest.
A tu? A dobra.
Tutaj jest fabryka diamentów. Tutaj jest, jak widzicie, jest też port, którym oni chyba dostarczają te diamenty w ogóle wszędzie. Ja nie wiem, bo się tu nie orientowałem, ale chyba tak. Dobra, tu wchodzimy, dawaj.
A ja! Jest, zdążyłam.
Dobra. O, tu już na nas czekają kilofy.
Kilofy?
Zobaczcie, tutaj diamenty normalnie rosną chyba.
O. Ja też mam kilof.
Oni tu je hodują, może oni sieją po prostu diamenty i one potem tutaj rosną.
Sieją diamenty? Ej, Vito.
Jo, już wydobyłem sobie dwa. Hihi.
Hej.
Dobra.
Hej. To mój!
Okej, dobra, ale wejdźmy, Bella, tutaj do środka. Aj, co to jest za maszyna?
Dobrze, dobrze.
Jaka dziwna maszyna. Dobra, wejdziemy tu do środka.
Pokaż tą maszynę.
Wow, tu piece są jakieś, patrzcie.
Tu.
Oni tu chyba przepalają później te diamenty normalnie.
Piece. Uważaj, nie podchodź tylko tutaj.
No, widzę, widzę, bo tu można się sparzyć.
Tu siedzi na górę.
Dobra, wejdźmy na górę.
A co to jest?
Co tam jest?
Kuku!
Bella, co ty się tu chowasz?
A! <laughs> Dzięki.
Dobra, tu są jakieś skrzynki, ale nic nie ma w tych skrzynkach. Ale zobaczcie, tu są diamenty, one tutaj też rosną.
To ją schowam. O.
One rosną tu w środku, może tutaj nasionka hodują, a na zewnątrz po prostu rosną te diamenty.
Takie coś. Tak, tak.
Ja nie wiem, słuchajcie, jak to działa, ale to jest jakoś dziwnie tutaj działa po prostu.
Wow! Zbiera się wszystkie? To ja też sobie je pozbieram, jakby co.
Dobra, ja sobie tutaj zbiorę kilka. Ale zobaczcie, mam już 20 diaksów. No ja myślę, że z tego bransoletkę to sobie będę mógł zrobić na luzie.
O. Ej, nie!
Dobra, tylko że ja nie wiem, jak to działa dokładnie, jak my mamy to zrobić, no ale coś tutaj popróbujemy.
Zaraz coś wymyślimy, a ja nigdy nie widziałam, jak się sieje diamenty, Vito.
Może się coś uda. Aha. To są chyba te kominy. Dobra, chodź Bella tu na dół. Ja też nie widziałem, chodź tutaj.
To może kiedyś posiejemy swoje diamenty.
No dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, już, bo musiałam zebrać więcej.
Chodź. To zostawimy jednego i spróbujemy go posiać.
Ty, mam tak samo jak ty.
Dobra, podejdź tu do tego piecyka.
Co? No, jestem to.
No właśnie, i zobaczymy, czy on...
Ej!
Co?
No co ty mnie ten?
No nic.
No Vito!
Zobaczymy, czy on działa, Bella!
To sobie sam... Ała!
O! Prawie sama...
Sam wejdź.
Ała, jak tu gorąco! Bella, ja padnę!
Ty? I co?
Bella, ja padnę.
Nie. Nie padaj. Vito, nie.
Bella, ale by się załatwiło normalnie.
Ale ja to mogłam paść, co nie?
Wiesz co?
No.
Cały jestem gorący teraz.
Masz. Masz jabłko, Vito, bo znalazłam po drodze.
A, dobra, dzięki. Dobra, dzięki.
Ale i tak w sumie nie jesteś głodny.
Okej, spróbujmy wrzucić tutaj tego O.
To.
O.
Co to znaczy?
Coś tu się pali, ale nie wiem.
Dobra, to ja też idę sobie.
Ale co później z tym się dzieje?
Ja 11 od razu, Vito, wrzucam.
Tak?
Pek!
Nie, to ja wszystkich nie wrzucam, ja się trochę boję.
Ej.
Ej, a jak coś tu...
Poszło.
Ej, bo to jakieś dziwne dźwięki słyszę.
Tu ja?
Bella, jak my coś zepsuliśmy tutaj?
A jak my coś narobiliśmy, Vito?
Czy ja to powciskam może wszystko tutaj jeszcze?
Co? Dobra, ej, no wiem, bo tu jest w sumie sterowanie, Vito, tu trzeba to wcisnąć.
Poczekaj, ja to powciskam. O, dobra. Ej, ja wszystko powciskałem, nie wiem, czy dobrze to zrobiłem.
Tu, tu. Ups, o, o.
Dobra, Bella, nie wiem, to chyba nie działa.
Tu, tutaj.
Ja bym lepiej stąd poszedł, wiesz co?
Tutaj.
Ja się tego boję, ja bym sobie stąd poszedł lepiej.
Okej, zrobione.
Dobra, chodźmy, uciekajmy stąd, bo jeszcze będzie później na nas, że my coś tutaj popsuliśmy w tej fabryce.
Uuu. Dobra.
Jedziemy do domu, słuchajcie. <laughs> Nie wiem, wzięliśmy sobie 7 diaksów. Z tego spróbujemy zrobić, ja spróbuję sobie zrobić bransoletkę. Nie wiem, co Bella sobie będzie chciała tutaj zrobić.
Ja mam mało.
Spódniczkę może sobie zrobić diaksową.
O, spódniczkę.
Co?
Dobra, zrobię sobie spódniczkę.
Dobra, okej. Dobra, to jedziemy do domu, słuchajcie, widzimy się tam za chwileczkę. Okej, słuchajcie, jesteśmy już w domu i zrobiliśmy sobie kilka rzeczy z tych naszych diaksów. Bella zrobiła sobie spódniczkę, jak widzicie, taką fajną, ładną.
Tak?
O, tam widać Bellę. Dobra, a ja zrobiłem sobie, słuchajcie, hełm. Na naszyjnik miałem za dużo tych diamentów, więc postanowiłem, że zrobię sobie taki hełm i tak wyglądam epicko, słuchajcie, podoba mi się ten hełm, więc sobie go zostawię tutaj i jest super w ogóle. Ej, ktoś do drzwi dzwoni, co tu się dzieje?
Vito. Vito.
Cześć, to doktor Otif, cześć doktorze, a co ty tutaj przyszedłeś do nas, a nie my do ciebie, co się stało?
To ktoś tutaj u nas? Możliwe.
Cześć wam! Ktoś zepsuł coś w fabryce diamentów i teraz na nasze miasto idzie tsunami diamentów.
Ej, Bella, ktoś coś narobił w fabryce diamentów i teraz na nasze miasto przyjdzie tsunami diamentów w ogóle.
Kto to taki? Nie no, dajcie spokój!
O nie, co my, doktorze, mamy teraz zrobić?
Przygotowałem wam miejsce do zbudowania domków ze złota.
bo tylko złoto może przeciwstawić się diamentom.
Okej, dobra, super, dzięki za informację. Bella, chodź ze mną, lecimy, bo doktor przygotował nam tutaj miejsce już i powiedział, że tylko jedyny ratunek to jest zbudowanie domku ze złota.
Nie, nie, nie! Co?
I wtedy złoto może powstrzymać diamenty.
Złoto?
Bella, dobrze, że on nie wie, że to my coś może tam narobiliśmy.
Co? Ale Vito, ale ja chciałam go poczęstować kawą albo herbatą.
Co? Ale on nie ma czasu, człowiek, on też musi budować sobie, wiesz co.
Ej, wjechałam gdzieś, ratunku.
Nie, to wyjedź stamtąd.
O, ej, nie mogę, Vito.
<laughs> Bella, wyjedź stamtąd.
Muszę, zaraz mi coś się stanie, Vito.
Co?
Muszę to rozwalić.
Dobra, okej.
Ja nie wiem, jakim cudem tu wjechałam.
Dobra, to tu przyjedziesz. Dobrze, że doktor nie wie, że to my chyba zrobiliśmy coś złego w tej fabryce. I on mówi, że ktoś coś tam zepsuł.
Ojoj.
Słuchajcie, i teraz idzie tsunami diamentów. Masakra, dobra. Okej, tutaj sobie stanę, to jest chyba to miejsce.
O, jesteś!
Jest skrzynka. Uuu, jest mnóstwo epickich rzeczy tutaj.
Dobra. Co jest, co jest, co jest?
Dobra, ja sobie biorę.
Ej, nie zabieraj wszystkiego.
Dobra, to myślę, że dwa domki będziemy mogli zbudować.
Tak, bo ja nie buduję z tobą, Vito.
Dobra, to ja z tobą też nie.
Vito, nie zabieraj mi.
Jedno łóżko mi oddaj. A ja ci jedno łóżko, jedno krzesło oddam.
Aha, ja mam faktycznie. Trzymaj. Dobra wymiana, Vito.
Dobra, wymiana.
A jakieś są dwa rodzaje tego.
Okej. Poczekaj.
Vito.
Tu masz schody w ogóle.
Szkła. Proszę.
Ja ci jeszcze to ci jeszcze mogę dać.
Oddawaj.
Dobra, a reszta już jest moja.
Nie wyrzuciłeś tego, Vito.
Ja oddałem to do skrzynki.
A, ty cwaniaczku, ty.
<laughs> Dobra, okej, to ja buduję tutaj sobie ten domek ze złota. Mam nadzieję, że mi tutaj w miarę fajny wyjdzie. Okej.
Przesuń się tam.
Nie, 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 nie.
O, dobra. Ja nie wiem, co ja mam zbudować.
To jest moje miejsce. Ja domek buduję.
Wiem, co ja zbuduję teraz. Wszyscy będą zaskoczeni.
Co? Tak?
O, może takie coś?
Dlaczego?
Nie pytaj się mnie.
Dobra, ja tu nie będę powiększał, już taki niech zostanie.
Bo nie powiem ci tego, Vito.
Dobra, dobrze, że mamy diamentowe, słuchajcie, rzeczy tutaj jeszcze i możemy sobie nimi tutaj używać je, to jest bardzo fajne.
O, to tu.
Dobra, ja sobie tu przekopię, szybko zrobimy tutaj podłogę.
Aha.
No i będziemy mogli zrobić już do końca sobie ten domek. Zobaczymy, jak tam on tutaj wyjdzie i czy faktycznie obroni nas to przed tsunami diamentów. Ja się boję, że będzie ciężko, ale mam nadzieję, że się uda, słuchajcie, i nie zaleje nas tutaj totalnie i wtedy będziemy mogli jakoś uratować nasze miasto i tą fabrykę wtedy, wiecie, naprawić czy coś, nie wiem.
A jak zaleję, to ja powiem, że wszystko twoja wina.
Ja powiem, że to twoja wina, bo to ty nawciskałaś tam wszystko.
Bo to ty wymyśliłeś z tym piecem. Ale to ty pierwszy nawciskałeś.
Nie, to nie ja.
Dlaczego ty zawsze wszystko na mnie zwalasz, Vito?
Bella, drzwi nie mamy w ogóle tutaj, będziemy musieli gdzieś je sobie wziąć skądś.
Okej, dobra.
Bo Otif nam nie dał drzwi. Nie wiem dlaczego.
To ja nie wiem, jak my będziemy tutaj funkcjonować.
Dobra, pyk. Pyk, pyk, dobra, okej. Dobra, tutaj zrobię sobie okno.
Ja nie wiem, jak to będzie w ogóle wyglądało.
Dobra, okej.
O nie.
Super.
Ciężko tak się buduje.
Ciężko.
Jak muszę się ciągle coś podbudowywać i w ogóle te sprawy.
Hop, dobra. Ale trzeba sobie jakoś poradzić. Co ty tam budujesz już?
No to jest przesadzone już.
Jakieś dziwne rzeczy.
Przesadzone to, Vito.
Przesadzone?
Tak bardzo.
Dobra, no to nie przesadzaj.
Więc muszę zrobić to w ten sposób.
Dobra, ja tutaj później zrobię sobie miejsce na okna. Najpierw tutaj zabuduję sobie wszystko. O, pyk, elegancko.
O, takie coś.
Dobra.
I nie wiem teraz, co mam robić.
Okej, zabuduję sobie.
Więc
Dobra, a wy w komentarzach możecie dać znać, czy wolicie, jak budujemy razem, czy osobno.
Także dajcie znać teraz w komentarzach, a w kolejnych odcinkach tak właśnie zrobimy, jak napiszecie.
No tak. Ja różnie.
Także możecie napisać, czy jak wolicie. Dobra.
Zazwyczaj lubię sama.
<laughs> No wiem właśnie.
No, bo ty mi tylko mówisz to tu, to tu.
Nie, nieprawda. Nie mówię tak.
Mówisz, a może ja mam inną wizję i tak dalej.
No ale coś trzeba, jakiś kompromis, Bella, zawsze.
No właśnie, a ty wymyślasz tylko swoje te.
No właśnie.
I ja robię albo podłogę, albo wstawiam szyby.
No właśnie. <laughs>
Przestań, widziałam to akurat! Ale ty jesteś okropny.
Nie, nie jestem.
Dobra, zaraz też ci tak zrobię.
Nie!
Ja tu się Vito staram.
Bella, żartowałem przecież.
Widzę ciebie, nawet to nie idź mi.
Nic nie robię już.
O, ja się staram, zrobiłam sobie tu wieżę. O, już myślałam, że coś robisz.
No coś ty.
Już miałam cię zaatakować.
Ja u siebie tutaj robię.
O, dobra, to jest mój gold.
Dobra, pyk, pyk, pyk.
I nie wiem.
Tu będziemy mieli okienko. Dobra, super.
<gasps> Ty jeden, ty.
O nie, to nie będzie równo. Dobra.
O, patrzcie.
Co?
Normalnie. Normalnie to zrobiłam chyba.
Ale co ty robisz?
Nie powiem.
No powiedz.
Nie.
Co ci tam wyszło?
Jeszcze ci nie powiem, Vito.
Dlaczego?
Więc tak, muszę zrobić tu wieżę.
Dobra.
O, będzie prawie jedna ściana dopiero.
Okej, mamy to. Tutaj mamy okienko, super, to mi się podoba.
Więc tu.
Dobra, budujemy teraz schody tutaj na górę.
Tu rozwalamy.
Dobra, pyk.
Wow! Wow, jakie parkury.
Pyk, pyk. Ja zrobię sobie piętrowy, a co? He? I co mi powiesz na to?
Shift? Ja nie będę miała piętrowego chyba.
Że ja sobie zrobię piętrowy.
Po co mi piętrowy jest?
A mi potrzebny.
A mi nie, ja będę miała dość dziwny i nikt się tego nie spodziewa.
A mi potrzebny. Dobra.
Dobra, spadam w dół!
Pyk, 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 pyk.
Ała! O, dobrze. Teraz rozwalę moją wieżę.
Dobra. Mamy i tutaj już nie potrzebujemy budować.
O,
Dobra, idziemy na górę.
ładnie.
Super, dobra, to będzie góra. Czyli tutaj zrobimy sobie sufit.
Pozbieramy. Ale krzywulec!
Co krzywulec? U mnie?
Mój, Vito.
A twój.
No.
Twój to ja wiem.
Tragedia.
Ja nie wiem, czy mi bloków starczy. Nie, powinno mi starczyć.
Dobra, jeszcze raz. O nie.
Pyk, dobra. I teraz tak, tutaj będzie przejście. O, tu możemy przejść.
Jak mogłam coś takiego zrobić?
Dobra, super.
O.
Okej, mamy górę już.
Tu będzie taki coś.
Dobra, i teraz zrobimy tylko tutaj jeszcze sobie pyk, pyk.
I tu. I tu.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra.
Dobra.
Wygląda to lepiej.
Już więcej nie potrzebujemy. 3, 4, dobra, super.
I uwaga.
Pyk, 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 pyk.
Dobra, nie będę już tego tutaj robić.
Pyk, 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 pyk.
Teraz podłogę będziemy musieli zrobić.
Dobra.
O, tylko to rozwalimy?
Elegancko. Tutaj tylko zrobimy te ścianki. Ja nie wiem, czy mi wystarczy tego złota, ale nie, może mi wystarczy.
Ej, no bo ty już przecież miał wszystko zrobione.
Ja już zaraz kończę, Bella, no bo co ty myślałeś, że to tsunami będzie czekać na ciebie? Jak tam z fabryki się cały czas wylewa, wylewają się te diamenty, no to będzie, wiesz co, zaraz koniec.
No nie. Nie będzie. No wiem, że nie będzie czekało.
To trzeba szybko tutaj działać.
Więc no ja już to działam bardzo szybko, co ty nie wiesz?
No właśnie, ja widzę, że powoli chyba.
Ale ja nie wiem, czy mi bloków starczy właśnie.
Jakoś. Ja też nie wiem, ja mam już tak malutko, że mi na sufit nie starczy.
Ej, właśnie. Więc ja robię wąskie, a po prostu wysokie jakby, co?
Mi nie starczy na sufit, Oła!
O. Co?
Jeszcze spadłem.
O, zrobię to tak.
Dobra, 23 bloki mamy.
Tu. Pozbieram wszystkie te tutaj.
Pyk.
I będzie
Nieźle tutaj stawiam, Vito.
Vito, jakby co to ja mam, bo jednak mi chyba wystarczy.
To dobra. No to fajnie, to mi pożyczysz, bo mi chyba nie wystarczy.
Może. Może ci pożyczę.
Pyk i pyk, dobra.
Zobaczymy.
Ja tutaj jeszcze jedno muszę zrobić.
No i suficik już mam.
Dobra, ścianki mam gotowe, na sufit mi nie starczy, ja już to widzę.
Jest ekstra. No to spoko, dam ci, Vito.
Dobra, dawaj, to dawaj, bo już mi nie starczy na sufit.
Ej, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Ja muszę zbudować.
No to trzymaj.
O, tu ci pozbieram.
Nie! No weź.
O, dobra, 34, spoko, to mi powinno wystarczyć.
Ale ty jesteś.
Dobra, idziemy tu szybko budować.
O, dobra.
Szybko dach robimy.
Ty, ale ja ci tyle dałam, że sama już nie wiem, czy mi teraz wystarczy na ścianę.
Pyk, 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 pyk. No to mamy problem, bo nie będziemy mieli złota.
No nie musisz mi wtedy oddać.
Dobra, chyba że nam Otif może tu pomoże jakoś.
Ej, ale mam jeszcze szyby przecież. Co nie?
No masz szyby.
No to można to zastąpić.
Ja tutaj też kilka jeszcze zniszczę, bo też będę robił jeszcze szyby tutaj.
O, więc ja sobie tutaj zniszczę moje te. Dobra, bo to jest tu niepotrzebne.
Ja zrobię sobie tutaj.
Okej.
I tutaj. Dobra, tu zrobię sobie takie duże okno.
I dobra. Ja też będę miała wielgaśne okno.
Dobra, o, tutaj sobie zrobię takie duże.
O.
Super. I tutaj z drugiej strony też i będę miał więcej złota mi zostanie.
I tu ściana. Ale będę miała małą bazę.
Dobra.
O.
Ty bazę robisz? Ja robię domek normalnie zrobiłem.
Ja taki domek bazowy.
To mój też taki trochę domek bazowy.
<laughs> Dobra, to...
Dobra.
Ale nie mam drzwi.
Ja tutaj taras jeszcze bym chciał sobie taki mały zrobić.
Taras ten będzie jeszcze robił.
No chciałbym tu.
No nieźle.
Pyk. O.
O, takie coś.
Pyk.
Tu ładnie.
Pyk. O, i tutaj ostatnie.
I tu.
Hop i hop. Dobra, i super.
Dobra. Więc tylko jeszcze,
To niszczymy. Dobra.
tylko.
Ja tylko drzwi gdzieś muszę skądś sobie wziąć.
Tylko jedna ściana.
Nie wiem skąd, ale sobie gdzieś będę musiał pożyczyć.
Szyba.
Dobra, tutaj robimy szybę. Pyk, pyk, okej.
A ty masz takie...
Dobra.
Aha, dobra.
Pyk, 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 dobra.
Bo ja nie wiem, czy to wystarczy.
Okej. Wow, co to za śmieszny domek jakiś?
To jest końc, Vito!
Co to jest?
Końc.
Aha, fajny.
No! Widzisz, jaki miałam fajny pomysł?
No, fajny pomysł.
O, widzisz, tu będę miała szybę na samą górę.
Powiem ci, że spoczko. Pyk, pyk, dobra, okej.
O, będę wszystko widziała.
Mamy tutaj okienko jeszcze jedno.
O, i zoba.
Ej, szkła mi nie starczyło, masz jeszcze szkło?
Ej, Vito!
A ty dużo będziesz potrzebowała?
Ty, mi też nie. Zoba. Patrz, muszę już takie szkło dawać, jak to wygląda?
O nie. Bo ja też tego nie mam, Bella.
Ej, Vito.
No nic.
I co teraz?
No nic, musimy poradzić jakoś sobie tym szkłem.
Dobra, to wiesz co, to... Aha.
Ja część mam tym, a część tym będę miał.
Dobra, to ja tak samo będę miała.
<laughs> Dobra, śmiesznie to wygląda, no ale trudno, nic nie poradzimy, bo nie mamy już szkła.
Tak, bo musimy się uchronić.
Dobra, złoto jeszcze jest, Bella, tu w środku, w ogóle w skrzynce, ja widzę jeden stack.
Wow! Ale mi złoto już nie jest potrzebne.
Cały jeden stack był tutaj.
Więc ja sobie zrobię to w ten sposób po prostu.
Dobra, ja łóżko sobie na górę wstawię.
O, jeszcze porozwalam to.
O, tutaj. Nieźle.
O, dobra. Oj!
Źle!
Ja też źle. Dobra.
Pyk, o, teraz dobrze.
Rozwalone.
Okej, i tutaj postawiłem sobie na dole krzesło.
O, nie masz ani jednej sztuki tego
Dla gości. Czego?
szkła, tego takiego normalnego.
No nie mam właśnie, bo zużyłem wszystko.
Dobra, tylko ja nie wiem nawet, gdzie ja wstawię łóżko. O, tu wstawiłam.
Dobra, tu mamy takie coś. Jeszcze lampę mam jakąś.
Lampę?
O, ale fajna lampa.
A ja mam lampę?
Nie wiem.
Nie mam pewnie.
No to ja mam tylko chyba.
To będzie moja szafka nocna.
Okej, dobra, ja tutaj wstawiłem sobie już wszystko.
To będzie krzesło.
Tu już nic nie będę kombinował, idę gdzieś drzwi znaleźć.
A ja sobie teraz postawię jeszcze...
Szybko. Nie wiem, czy ja gdzieś tutaj znajdę jakieś drzwi.
Co by tu postawić?
Tu nie ma.
Ej, ty, bo ja mam takie coś.
Ej, tu nigdzie nie ma drzwi. Dobra, mam nadzieję, że Otiv zaraz nam tu dostarczy drzwi, jakoś sobie z tym poradzimy, więc czekamy teraz na to tsunami. Ja już tylko tu sobie troszeczkę wykończę. Tak wygląda mój domek, tak wygląda domek Belli ze złota.
Ale nie widziałeś w środku.
No idę do środka jeszcze zobaczyć.
To to.
A gdzie się wchodzi? A tu.
Tam z tyłu.
Dobra.
Zapraszam.
Zapraszam.
To ho.
O, fajnie. To jest łóżko.
Tak.
No, fajnie. Bardzo fajnie. Zobaczymy, czy on się obroni przed tsunami diamentów.
Ładnie?
Dobra, słuchajcie, także czekamy na Otiva, aż nam dostarczy tutaj drzwi. No i my się chowamy do domków i czekamy na to tsunami. Okej, słuchajcie, jesteśmy już gotowi. Teraz wam pokażę, jakie drzwi mamy. O, Bella ma takie ładne tutaj, diamentowe, a ja mam takie, o, po prostu złote.
Tak.
No i zobaczymy, czy to tsunami tutaj przyjdzie faktycznie. O nie, Bella, już się widać tutaj, zobacz!
Faktycznie już jest.
Zalewa nasze miasto tu!
Ej, Vito.
O nie, tsunami diamentów, zobaczcie!
Powiem ci, że ono ładnie wygląda, ale niedobrze, że ono tutaj jest.
O nie, ładnie wygląda. Ale niedobrze. Ej, ciekawe, czy jak się do niego wskoczy, czy się diamenty dostanie.
Albo się będzie diamentowym ludkiem.
Albo się będzie diamentowym ludkiem. Uważaj, Bella!
Aaaa!
Bo cię zaraz łapie, uciekaj!
Prawie, prawie!
Dobra. O nie, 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 nie. Dobra, dobra, uciekamy, słuchajcie, do naszego domku.
O nie.
Nie wiem, dlaczego tu tak dziwnie, że pokazuje raz, a raz nie pokazuje w ogóle, że to leci.
O nie!
Jakoś tak dziwnie tutaj to wygląda, ale to nic. Okej, dobra, nic, już się chyba naprawiło. Okej, Bella, dawaj, ja uciekam do domku.
Straszne rzeczy tu się dzieją.
Ja już uciekam do domku, chowam się, idę tu na mój tarasik. O nie!
A ja nie mam tarasu, Vito.
Wow, patrzcie, co tu się... O nie, nasze motory zalało! Bella, zaczyna ci to zalewać!
Mój motor! Cześć, widzisz mnie, co nie?
O, wow, widzę ciebie, widzę.
Haj! Nie mam gdzie iść, Vito.
O nie.
O, idę tu, to jest wyżej.
Bella, co tu się stało? Dobra, jakie ono ogromne te tsunami, zobacz!
Ej, motory upadły!
Widzę właśnie, że już nie ma ich.
Już ich nie ma tutaj.
Dobra, Bella, ej, na razie ci tutaj nie nawet do szkła nie dotknęło, więc jest chyba dobrze.
Okej, dobrze, dobrze.
Ale tutaj, patrzcie, już wszystko zalało.
O, motor był.
Jo.
O, nieźle.
Co tu się dzieje? Ale zobaczcie, idzie kolejna fala, jaka ogromna w ogóle. I zaczyna tutaj zalewać wszystko.
Chyba idę do ciebie.
Całe miasto nasze zalało.
Nie, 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 ja idę do ciebie, Vito, co?
Co? To dawaj szybko!
Dobra, okej.
Ale ja nie wiem, czy dasz radę teraz przepłynąć tutaj.
O nie, jak ciężko!
Ciężko, w diamentach się pływa.
Ciężko, ciężko, no.
Dawaj, dawaj, bo już tutaj lecą, Bella.
Ej, no staram się, staram.
O ja! Bez pół diamentowa.
Patrz, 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 patrz. Ej, wleje ci się tutaj, Vito.
Jo, szybko, bo kolejna fala idzie. Gdzie?
O nie, nie wlało ci się.
Nie wleje się. Chodź tu na taras szybko.
Ale ty masz sofy, ale masz lampę. To masz ognisko.
Dawaj, tylko zapalić trzeba tą lampę. O, teraz się pali, dobra.
A ja takie nie Miałam.
No wiem właśnie.
No.
Wow, dobra, zobaczcie, kolejna fala tutaj już dociera, zaleje zaraz skrzynkę, ale mój domek na razie jest bezpieczny.
Ale nie wiesz już na tarasie potem.
Ale no, jakie to idzie ogromne, Bella, to nas zaraz zaleje, to zobaczysz.
Zobacz. Ale ładnie to wygląda. Zobacz, na tym tle takie zdjęcie, co nie?
Ładnie wygląda, ale ja się boję tego.
Popatrz.
Jakie?
Pasuje mi, co nie?
<laughs> No, ja myślę, że fajnie, ogólnie.
No, też tak myślę.
Dobra, zobacz, nie, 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 dobra, ja już się chyba chowam.
No pasuj się, no!
O, dobra, chowajmy się, o nie.
O, dobra. Uhuhu.
Dobra, zaczyna nas zalewać, tu przez okno widzimy masakra, słuchajcie, zalało nas tsunami diamentów.
Jest na tarasie!
Ja nie wiem, co my teraz mamy zrobić. Słuchajcie, jeżeli chcecie nam pomóc i chcecie nas uratować, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry. Im więcej łapek do góry, tym szybciej usuniemy to tsunami z naszego miasta diamentów. Czyli każda łapeczka to jeden diament mniej, słuchajcie. I wtedy będziemy mogli nagrać wam kolejny odcineczek. Także zostawiajcie koniecznie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl oraz do Empików pod nowy numer gazetki VitoTeam. My tutaj jakoś będziemy musieli przetrwać w tych złotych domkach, aż to tsunami zniknie po prostu. Aż wy pomożecie nam, żeby ono tutaj znikło.
Tak.
My wam dzisiaj dziękujemy za uwagę, mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiamy was serdecznie, pa pa!
Pa!